Dzień dobry, starsza Monika się wita. Dzisiaj plecy, góra. Ktoś powiedział, mądry, że listopad składa się z 30 poniedziałków, i chyba tak jest. Dlatego polecam Wam, koniecznie, koniecznie potrzebna jest endorfina, która wydzieli Wam się na pewno po treningu dobrym. A tak szczerze mówiąc, po dobrym treningu to będziecie raczej mocno zmęczeni niż z endorfiną, ale to też pomaga. Robimy dzisiaj plecki i zostańcie koniecznie, bo na sam koniec pokażę Wam bardzo fajne dwa ćwiczonka na bicepsy, według mnie najlepsze, które rekomenduję. Także zostańcie ze mną, koniecznie. A zaczynamy słuchajcie, od Krucyfiksa. To jest takie ćwiczenko, które bardzo fajnie rozgrzewa i obręcz barkową, i rozgrzewa górę plecków, także bardzo fajnie warto włączyć sobie. To ćwiczątko na początek treningu góry Polecam Ja już sobie dwie seryjki zrobiłam, teraz zrobię sobie trzecią, a potem przechodzimy do barków Dziś robię trening ze swoim trenerem. <noise> Lubię wspólne treningi. Naprawdę bardzo fajnie ćwiczę się z kimś, słuchajcie. Nie no, z wami się zawsze fajnie ćwiczę, absolutnie, ale chodzi mi o takiego partnera treningowego. To jest bardzo fajna, yy, fajna rzecz, <noise> źle powiedziałam. Yy, to jest bardzo przyjemny trening z kimś, pod warunkiem, że ten ktoś jest na twoim poziomie albo jest jeszcze na wyższym poziomie. No wiadomo, dla niego to jest mniej przyjemne, że na, jeżeli on jest na wyższym poziomie. E, dlatego, że dobrze się progresuje. I, e, i wiecie, tutaj chodzi też, cześć, e, o takie treningi, gdzie nie ma e, pierniczenia głupot między seriami na zasadzie takiej, że sobie zapalimy fajkę i wypijemy kawkę i poglądzimy o głupotach, tylko chodzi o taką robotę, tak, samą robotę. Gdzie faktycznie y, dobrze się robi te serie, że to są te serie do odcinki, że ktoś ci jeszcze pomaga. To jest fajne, naprawdę bardzo fajne. I fight, I provide, Mamy te same koszulki dzisiaj. Nie umawialiśmy się wcale. No, ja tak nie specjalnie lubię. Dobrze, że du jest inny zupełnie, naturalnie.

No tak, powiem Ci, że czuję, w sensie takim, że czuję, że to jest takie e, fajne ćwiczonko właśnie, e, gdzie można pokombinować, porobić, ale... No, to jest takie nadobitko, no. Teraz jest taka kombinacja, że robimy czworoboczne, ale zrobię na tibarze i zrobię na małej bramie. Zobaczyliście, jak sobie tutaj... Urządziliśmy sobie tam gniazdko, e, będziemy robić tam po prostu na dobitkę już e, taką fajną serię z wyczuciem. No i teraz jak widzicie przeszliśmy na najszersze przyciąganie, a potem zrobię sobie ściąganie z góry, czyli tradycyjnie, tak jak co trening, na razie nic nie zmieniam i może będą jakieś drobne modyfikacje. Tak jak mówiłam ostatnio, nie ma sensu co chwilę zmieniać, jeżeli coś faktycznie... Uważam, że działa to działa, to robimy dalej, możemy ewentualnie jakieś modyfikacje wprowadzać, jakieś techniki treningowe inne, metody przepraszam bardzo, jakieś drop-sety i tak dalej, pauzy wiecie, więc na razie póki co robimy jak robimy, zresztą ja w tej chwili jestem na odpoczynku jak widać, <grytanie> regeneracja. Myślę, że od przyszłego tygodnia będę robiła cztery treningi, w ciągu tygodnia już nie pięć, a od stycznia wracam pełną parą. Jak na razie póki co słuchajcie, trzymam swoją wagę, dobrze się czuję, już powoli moja głowa nasyciła się, już czuję się najedzona powolutku. Przestaję myśleć już o jedzeniu co chwilę. Więc yy, można powiedzieć, że wracam już do siebie, że taka równowaga wraca yy, u mnie, jeżeli chodzi o psychikę yy, i poziom nasycenia. I <laughs> yy, a propos jeszcze yy, tych treningów i zmian przeróżnych, yy, dostaję różne pytania na Instagramie. Czy to jest dobre ćwiczyć taką techniką, czy powinno się chodzić na treningi codziennie dwa razy, trzy razy w tygodniu? I to są, słuchajcie, takie pytania: temat rzeka bym powiedziała. Żeby umieć na nie odpowiedzieć, musiałabym znać więcej szczegółów na pewno. Trudno jest powiedzieć, czy FBW jest lepsze, czy można robić te same ćwiczenia za każdym razem, czy to jest złe, czy to jest dobre. Wszystko zależy od tego, jaką intensywnością ćwiczymy, jak często, jakie to są treningi, jakie to są ćwiczenia, więc no, powiem szczerze, że zbyt ogólne pytanie i zbyt szczegółowy, że tak powiem, temat, także nie jestem w stanie na takie pytania odpowiadać, mając tylko informację, ćwiczę trzy razy, Tygodniu FBW, te same ćwiczenia i czy to jest dobre. No w sumie nie wiem. Może być dobre, jeżeli yy, czujesz się dobrze, jeżeli to ma, ci, ten trening ma, nie wiem, powodować, że masz wychodzić z endrofinami, masz wychodzić taki naładowany pozytywnie, że coś fajnego przy swojej dupie zrobiłeś, to tak. Jeżeli chcesz progres i naprawdę yy, mocny progres, no to nie. Robię kolejną serię.

odpoczynek dla głowy, wiecie, taki po prostu flow fajny, że przechodzimy na siłownię i po prostu spędzamy tutaj czas, zamiast leżąc na kanapie i czujemy się tacy no fit, czy chcemy osiągnąć sylwetkę w jakiś sposób, nie wiem, może umięśnioną bardziej, może otłuszczoną bardziej. I wtedy jak doprecyzujemy swoje oczekiwania, no to musimy sobie zdać sprawę z tego, jakie musimy ponieść koszty. No i to są koszty typu być może redukcja, być może masa, być może tych treningów trzeba więcej, może to musi być pięć treningów w ciągu tygodnia, a nie tylko trzy albo dwa przypadkowe. Może trzeba włączyć cardio, pewnie na pewno trzeba wyczyścić michę, pewnie trzeba jeść więcej białka. Więc no, z tego wszystkiego musimy sobie zdać sprawę, że samo chodzenie na siłownię, Przypadkowo, od przypadku do przypadku, po podglądanie, jak ktoś ćwiczy i robienie tego samego, y może nam nie dać takich efektów, jakbyśmy y oczekiwali. Więc y kwestia tego, żeby doprecyzować y właśnie y swoje oczekiwania i potem y zorientować się, y co w związku z tym musimy zrobić i jakie podjąć działania i jakie ponieść koszty i czy jesteśmy w stanie ponieść te koszty. No właśnie. Fakt, że będziemy jeść ser żółty proteinowy, chleb proteinowy, batoniki proteinowe, makaron proteinowy nie spowoduje, że nam będą rosły mięśnie absolutnie. Bo wszystkie te produkty oprócz tego, że mają gdzieś tam dorzucone białko, mają jeszcze węglowodany, mają tłuszcz, mają jeszcze inne. Być może te tłuszcze, które są dla nas niekorzystne. Więc no. To jest tak, że to wszystko musi być przemyślane, ta dieta musi być odpowiednio ułożona, musi być wzbogacona. To, to, to nie może być tak, że od przypadku do przypadku wydaje nam się, że jak zjemy tego więcej, tam tego mniej, to się wszystko wyrówna. A dobra, napiję się wina, ale nie zjem, nie wiem, dwóch posiłków i kalorie, kalorie równe. Wcale nie. Kalorie, kalorie nie są równe w tym wypadku, dlatego że oprócz tego, że... Yy, nie dostarczasz sobie dobrych węgli, które powodują, że ten trening i twoja aktywność jest na lepszym poziomie. Masz inny performance zupełnie treningowy. To jeszcze musisz o tym pamiętać, że alkohol powoduje, że blokuje się twój testosteron, więc to jest bez sensu, żeby w tygodniu ćwiczyć, trzymać michę, robić wszystko pod linijkę i nagle w weekend to wszystko przekreślić. Tak samo też i blokuje hormon wzrostu. No, także mm, szukamy, słuchajcie, rozwiązań nie tam, gdzie trzeba. W serkach nie szukajcie tych rozwiązań. I powiem Wam szczerze, że bardzo sprawiedliwe to jest, że każde pójście na skróty ma bardzo krótką drogę i szybko przestaje to działać. Tak samo jest ze wszystkimi różnymi cudownymi spalaczami. Tak samo jest ze zębikiem. Teraz nagle 80% narodu ma cukrzycę. Wszyscy się leczą analogami GLP1 i po prostu i chudną, ale to też ma. To też jest kij, który ma dwa końce i nie wszyscy pewnie wiedzą, że jak się bierze tego typu preparaty, to one pierwsze co robią, to spalają mięśnie, więc teraz trzeba jeść więcej białka. Hello! Druga sprawa jest taka, że są również skutki uboczne u niektórych. Są wymioty, jest biegunka i nie na wszystkich to działa. Organizm też szybko się przyzwyczaja do tego, więc... I uwaga! Przestanie działać i co wtedy? Co wtedy? Będziemy szukać nowych preparatów, więc wszystko tak naprawdę, co powoduje, że możemy pójść krótką drogą, działa szybko, odwraca się od nas i działa w drugą stronę. I to jest bardzo sprawiedliwe, uważam. Także nie szukajcie dróg na skróty, tylko naprawdę. Proste rozwiązania dają efekty, dobre i długotrwałe efekty. Przede wszystkim nauczmy się nowych nawyków i ruszajmy się. I to wszystko, nic więcej nie trzeba. Robię trzecią serię. They expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. It's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in this possession. You got the retention, i leave an impression. And take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Oh, uh! could try to play but you never gonna be me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody hands Same from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Według mnie to jest najlepsze ćwiczenie na biceps Dlaczego? Dlatego, że jest w pełni rozciągnięcie i spięcie Bo jest mnóstwo ćwiczeń, gdzie tylko spinamy ten mięsień a nie ma takiego fajnego zakresu, jeżeli chodzi o rozciągnięcie. Yy, I to jest bardzo fajne ćwiczonko, które można zrobić również na ławce. Chodzi o to, żeby ramię było po prostu cofnięte. Yy, tutaj, yy, w tej pozycji mojej, pewnie zauważyliście, ja jestem lekko pochylona do przodu yy, i jak już zabieram ciężar, to staram się już prostować, mam proste plecki, mam już mocne plecy, prawda? Mam e, spięty brzuch, krok do przodu. Jak czuję już po prostu napięcie, wtedy mogę dopiero e, robić, e, no, ćwiczyć dopiero, zaczynać ćwiczenie. Więc polecam Wam, bardzo ważne jest, żeby mocno, stabilnie stanąć sobie na dwóch stopach e, na podłożu. I pracować bicepsem, a nie całym ciałem. Na sensie takim, że bujać się, bo jest za duży ciężar. Więc tutaj też polecam wziąć optymalny ciężar, tak, żeby nie bujać się i żeby faktycznie pracowały nam tylko bicki. Czyli tak. Biorę ciężar, jestem prosta, już mam wciągnięty brzuch, trzymam brzuch, już mam mocne plecy i robię krok do przodu. I jedziemy. No, tu w trakcie żadnego luzu nie było, trochę za dużo ciężar sobie teraz wzięłam, ego sobie podbiłam. <noise> Więc zrobię sobie sztabkę niżej i dobiję jeszcze. Jak odkładamy ciężar, to oczywiście cały czas mamy brzuch spięty No spokojnie, plecki proste. Nie ma tutaj żadnej szarpaniny, nie ma jakiejś nerwowości. Bo to, jak Wam mówiłam ostatnio, ale fajnie mi pieką bicki. Przy tym największe kontuzje zazwyczaj się tworzą. O, słuchajcie, trochę pochodziłam sobie po tej siłowni. Mój trening dzisiaj już trwa pewnie z półtorej godzinki, więc pewnie nabiłam trochę tych kroków, ale zdjęłam swój, wiecie, ten smartwatch, krokomierz, więc no nic. Ale to jest bardzo fajny wynalazek, dlatego że te dni, kiedy mam mnie treningowe i patrzę, słuchajcie, że tak mało kroków zrobione, to po prostu w tym momencie jakoś tak mnie mobilizuje, żeby pójść na jakiś spacer dłuższy, żeby coś porobić, żeby po prostu nie siedzieć tylko na dupie. Także w tym celu rzeczywiście to jest akurat fajne urządzonko. No dobra, ja już kończę i idę na cardio. Dzięki za dziś. Pamiętajcie, nie szukajcie dróg na skróty. Absolutnie. Mam nadzieję, że bicka zrobicie i napiszecie mi, jakie są Wasze odczucia. Jeżeli chodzi o to moje ćwiczenie ulubione na bicka, dajcie znaka w komentarzach, czy u Was też tak zadziałało, czy paliło, czy bicek już urósł. I do zobaczenia do następnego treningu. Adios.